Wiatr kołysze w locie ćmy. Wilki śpią mocno, że aż strach. I tylko ty nie śpisz, duszo ma. Boisz się nocnic złych wietrzyc zjaw.
Witam, witam, witam. Ja jestem Giovanni z kanału Soglemi i w dzisiejszym odcinku, trochę nietypowym odcinku, pokażę Wam ulepszoną winnicę Corvo Bianco na maksa. Więc tak, zaczniemy sobie od ogrodu.
Z tobą to bym wina podeptała, oj, podeptała.
Chwila. Tak, od ogrodu. Dlatego to wygląda zakupiony on. Tutaj jest pełno roślinek, możemy sobie pozbierać, o proszę, owoce owsianki, bazylia nazairska, proszę bardzo. Jeśli ktoś jest ciekawy, niebieski kwiat lotosu, proszę bardzo. Możemy sobie zbierać tutaj wszystko. Tutaj są jeszcze takie pola. Owoce berberki. Też tutaj to trzeba było zakupić te kwiaty wszystkie tutaj. Nie pamiętam za ile, ale chyba za tam 1000 koron albo 500. Coś mi się tak kojarzy. Wszystko możemy sobie zbierać. Ładnie to wszystko wygląda. Ludzie sobie pracują tutaj przy tych kwiatach, przy owocach. Dobrze, idziemy sobie dalej. Tak, idziemy. Tutaj sobie most, przez most przejdziemy.
Młodość, awantury.
Dokładnie, staruszką. Chłopka. O, tutaj jest stajnia dla płotki. I co ciekawe, możemy tutaj wprowadzać dzikie konie. Taka ciekawostka.
Tyś jest kot na potwory, a ja pies na baby.
Tutaj jest główny dworek. Tam na dole też był.
Prowadzą razem Belgar.
No i co tutaj? Tutaj jeszcze mieszkanie naszego sługi.
Podobno wąpierze napadły na miasto. Prawda to? O!
No i co najlepsze, sam dom Geralta ulepszony, pomalowany, odnowiony. No i
Kto się często myje, ten
tak właśnie wygląda ta winnica ulepszona na maksa. Nagrywam to na szybko, żeby coś wam pokazać, wiadomo, bo długo nie było filmów. Purchawka, wszystko ładnie wygląda. Winnica tętni życiem i sobie wejdziemy do środka już, w którym był film, w sumie zakończenie wszystkich przygód Geralta na głównym kanale CD Projektu. Tutaj sobie dokupiłem różne wieszaki, oczywiście zapełnione są broniami, moimi zbrojami, które zdobyłem podczas mojej przygody. Obraz sobie wisi. Właśnie najgorsze jest to, że obrazów niestety nie mam, ale tutaj możecie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądać. O, mam. Spoko. Git. No, możecie sobie wyobrazić. Jeszcze pójdziemy sobie na górę. Tutaj jest tak jakby sypialnia. Nie, tutaj nie jest sypialnia. Sypialnia jest na dole, ale tutaj jest w sumie pokój Yen, bo ja sobie grałem tak, że Yen jest moją kobietą. W sumie tak zrobiłem tak, jak jest w książce. No. O, ale piękna melodia. Uwielbiam te melodie w Wiedźminie, naprawdę. One są tak piękne te melodie, że ło. No i co tutaj jest? Tutaj jest pracownia. Nie, tutaj jest kominek. Mogę sobie palić. Tak, wszystko jest tutaj. Jeśli ktoś jest ciekaw, oczywiście, to jeszcze pokażę wam sypialnię, w której mogę się zdrzemnąć. Statuetkę mogę sobie powiesić, o proszę. O nie, chwila, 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 chwila. Mam tylko jedną statuetkę, to jest lipa trochę. Ale cóż, tutaj jest miejsce na obraz. Ten. Tam też jest miejsce na obraz i proszę bardzo, możemy się przespać. Użyj. I właśnie tak wygląda spanie w Wiedźminie. O, sobie prześpimy tutaj przez tam 4 godzinki. Dobrze, przespał się Wiedźmin. Widzicie, siedzi sobie chłopak. Nawet nie było animacji, że wstaje, ale o, rosną rośliny, włókna Han. No, wszystko ładnie, pięknie. Jeszcze się przebiegniemy szybko. Zobaczymy, czy wszystko wam pokazałem. Jak nie, no to lipa trochę, ale raczej tak. To już nie jest winnica, no nie. A chwila, może?
Jakżeś nas odweselił.
Bawił, to może mnie jeszcze w porządku.
Ta winnica ma potencjał. Lepiej tak tutaj wszystkie pola zasadzić winami, no to Geralt by był ustawiony. No i piszcie w komentarzach, czy chcecie, abym robił serię na temat ciekawostek o Wiedźminie, o najgroźniejszych bestiach i luźne pogaduchy o Wiedźminie, no bo temat mnie jara. W sumie jestem fanem Wiedźmina już od kilku dobrych lat. Wszystkie książki sagi przeczytane, mam na półce, nawet mogę również nagrać te książki. No i cóż, to by było na tyle. Piszcie też w komentarzach, czy was w ogóle interesuje seria Wiedźmina. Oczywiście nie gry, no bo dużo ludzi to nagrało, ale ogólnie luźne pogaduchy na temat Wiedźmina 4, bo już jest w planach. Pierwsze koncepty są w planach, znaczy już są w sumie pierwsze koncepty Wiedźmina 4, no i co? Różne ciekawostki też bym mówił, no, ale to pozostaje już w waszych rękach, czy chcecie, czy nie. Bo dla mnie to jest naprawdę obojętne, mogę się postarać i robić dla was ciekawostki o Wiedźminie. No. Także to by było na tyle. Zostawcie subskrypcję oraz lajkę, bo to mnie bardzo motywuje. Także siema mordeczki. A właśnie, chwila, chwila, chwila. Tutaj mam jeszcze pracownię moją alchemiczną. No, i w sumie tyle. Tak. Tam walczyłem z Bruksą na początku krwi i wina. W tym dodatku naszym, nie tu, tylko tam. Musiałem zejść, tak, i tam dalej się szło i się walczyło z Bruksą. W miarę trudna walka dla tych, którzy przechodzą do DLC pierwszy raz, ale da się przeżyć, naprawdę da się tą walkę przeżyć. No, także napiszcie w komentarzach to, co wspominałem wcześniej, także ja się z wami żegnam, subskrybujcie kanał, lajkujcie, bo to mnie naprawdę bardzo motywuje i po prostu to jest dla mnie miłe, jak dostanę subskrypcję lub miły komentarz albo like, po prostu zwykły like.
Wiedźmin to by się tu przydał na stałe.
To was nic nie kosztuje, a mi to sprawia naprawdę sporą satysfakcję, że ktoś docenia tą pracę. No, także ja się z wami żegnam. Hej, hej. Bywajcie. Aha, i jeszcze jedno. Mam nadzieję, że czekacie tak samo niecierpliwie jak ja na Wiedźmina 4 i możemy sobie podyskutować o tym, jak będzie wyglądał ten Wiedźmin 4. No i w sumie tyle chciałem powiedzieć. Piękne widoki. Naprawdę piękne. Redzi się postarali. Piękny widok. O Jezus. Tamto miejsce co jest. To jest miejsce, w którym jest sporo memów z piwem. Wtedy górki skalne, czy nie wiem co to jest. Wiecie o czym mówię, no. <laughs> Łódka. Ruszamy w drogę.